A ile były?
Ile ze trzy godziny były, albo
Tu macie hodowcy sto dwadzieścia złotych za sztukę.
Za sztukę.
Za sztukę. sto dwadzieścia złotych za sztukę.
To nie jest drogo, kurwa. I kurwa, tu przychodzi kurwa taki dziadek, z, z, to dwieście kurwa, jak go zacząłem.
Gołąbki są z...
dwieście, ja wysokie takie, pojadę Stargardzie.
Ja wiem.
No.
Numer telefonu można do pana prosić? pięćset trzydzieści jeden osiemset dziewięćdziesiąt siedem siedemset trzydzieści sześć. To są młode gołąbki, nie? Młode.
Co? I tak chodziłem, mówię, kurwa, gdzie? Ale jak to przyszedł.
W jakiej cenie tiplerki tutaj u pana?
Tak?
W jakiej cenie tiplerki? Dwie dyszki, tak? dwadzieścia złotych, takie tiplerki w, w Stargardzie.
Chuj, to się przecież to drogo nikt nie chce.
Kurwa.
O, takie bociany, kurwa, najlepsze. Bo one nie są, kurwa, jak karłacze, tylko normalnie oryginalny bocian, kurwa, tak jak kiedyś był.
Ile za wywrotki chcesz?
Trzy stówy.
Trzy stówy za parę? Para jest para?
Tak.
Para, a motylki?
Dwa chłopaki.
Dwa chłopaki. W jakiej cenie?
Trzy stówy tak samo.
Trzy stówy.
Jeden dwie stówy, drugi stówę, nie?
No, no, no. Ładne wywrotki. Numer telefonu chcesz podać, jakby ktoś chciał? Przyjechać? Nie, tutaj.
I żeby nie zginęła mi ta, kurwa, widynka od ciebie, to bym tego chłopaka wziął.
A może wróci ona jeszcze? Gdzie ona? Podziałka, wiesz, nie?
To?
Wczoraj Jasio mi przypierdolił taką widynkę żółtą, wiesz?
Ten czerwony w jakiej cenie?
Dwie dychy.
Dwie dyszki, samiec to jest, tak? Te czarne są tiplery?
Tak, to tiplery.
W jakiej cenie tiplery?
Dwie, dwie dychy.
dwadzieścia złotych. Wajszkopy?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. Jakby ktoś chciał numer tutaj, to mamy do hodowcy już numer.
I poszedł, nie? Tylko wystraszył gdzieś, może wiesz, może się wstawił.
No, gdzieś wygonił. Wygonił może gdzieś.
Może tak.
Bociany ile cenisz?
Dwie dychy sztuka.
Dwie dychy sztuka, wajszkopy?
Dwie dychy dychę.
Dwie dychy.
No.
W jakiej cenie pocztowe są? W jakiej cenie pocztowe są?
Pięć dych, para.
pięćdziesiąt złotych. Te na środku, tak? pięćdziesiąt złotych na środku. Te czerwone?
Sześć i te sześć.
sześć dyszek. I tutaj te czarne sześć dyszek. I tu macie numer telefonu pięćset jeden sześćset siedemdziesiąt osiem zero osiemdziesiąt pięć. Ewentualnie tutaj hodowca jest co tydzień praktycznie w Stargardzie. Są trzy pary, nie? Chyba tak? Czy trzy pary? Nakrapiane, czerwone i czarne. W jakiej cenie pocztowe?
trzydzieści złotych za tą parę.
trzydzieści złotych za tą parę. To młodzież, nie? Ile takie brudki? pięćdziesiąt złotych. Tak, widać, widać tego. Co tak późno? Witam.
A no. Jakoś tak tego, ale...
No to nie?
Ten, no.
Dość tego. Ale nie, chory. No nie biorę, no ten jest ładny też.
Ten tutaj, tak?
Jaka cena tych winerków? Ten i ten.
Dwie stówy. Po dwie stówy sztuka.
Jest to wysztuka. Tutaj mój kolega tam, który nagrywa właśnie loty gołębi pocztowych, wziął tutaj od pana e, dwa gołąbki.
No.
Jest zadowolony, nie?
No, no. No ten nie powiem, bo te są fajne, nie?
No.
Takie. Kuźwa, ale co wie, jak ten może być chory. Jest chory.
A brudki w jakiej cenie pana?
Te żółte sto pięćdziesiąt złotych para.
Żółte sto pięćdziesiąt złotych para. A masłowe?
Samica też sto pięćdziesiąt.
Te sto pięćdziesiąt złotych.
Proszę, po osiem dych. Tam jedna jest. Tam są dwie po osiem dych, a ta jedna jest gorsza taka.
Które tyle kosztują? siedem dyszek? Które?
Proszę?
Które kosztują siedem dyszek?
Znaczy, no to na przykład te czarne mogą być.
Za siedemdziesiąt, tak? Za parę, tak?
Nie, za sztukę.
Za sztukę. Jo. Ja. To nie, bo to, a winereczki?
Po osiem dych. Tylko tam jedna jest taka gorsza. Ja mam tych winerów tylko. O, czekaj, zobaczę.
Mogę rozmienić po pięćdziesiąt złotych?
No, mogę, no to już będzie.
Z zaraz, zaraz wam rozmienię, czekajcie.
To już będzie.
Żeby łatwiej.
Karty y, tego ma pan i zaraz pięć dych. Karty chce pan?
Tak, jak już są, no to niech będzie.
No są, bo oni mi są bez, bezużyteczne.
Dobra, dobra.
O kurczę mać.
Winereczki osiemdziesiąt, tak?
Niech pan jeszcze sprawdzi, no nie, czy... Bo nie chcą tam. Nie. W dziurze siedziały. W dziurze nie były na pewno.
Te, po ile tutaj?
Po sześć, po siedem dych. Po siedem dych.
Po siedemdziesiąt złotych.
No, no.
Jedna jest cep cepelek, a nie, nie jest pocztowy.
A, C P, C P, a właśnie widzę, no C P L.
Cepelek.
Jaki numer chałupy on ma?
No sześćdziesiąt siedem.
W jakiej cenie, panie Stanisławie?
Po pięćdziesiąt złotych dla lasery.
pięćdziesiąt.
A te po, za parę pięćdziesiąt.
Mhm. Mhm.
Na ciemnych oczach.
Mhm.
Lasery za sztukę pięćdziesiąt.
Sama młodzież, nie? Chyba, nie?
Wszystkie tak, wszystkie młode, wszystkie zdrowe. To widać. Ruszają się elegancko. <laughs>
<laughs> Tutaj do pana Stanisława mamy numer telefonu, jakby ktoś chciał, to...
Tak. Przynieść wizytówkę?
Słucham?
Przynieść wizytówkę?
Tak.
Nie, nie. Czy przynieść?
Przynieś, przynieś. Tutaj hodowcy macie
To miałem.
białe gołąbki. Na wesela, na śluby, komunię.
Jeszcze w domu są, jest takie, które nie latają.
Mhm.
Czerwone w jakiej cenie?
To po, po stówce.
Czerwone. Po stówce, tak? Wszystko po stówce.
A.
sto złoty. Bocianki.
Siwe po pięć dyszek.
Szywe po pięć dyszek. Tutaj hodowca praktycznie co tydzień jest w Stargardzie, można zajechać. Takie gołąbki. Biureczki.
Cześć Marek, cześć.
Siemano.
Dzisiaj to jakoś wcześniej przyjechałeś.
No, z, z, z kolegą przyjechałem, ma do sprzedania. To... W jakiej cenie pojki?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. Tu widynek widzę. Ile taki widynek?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. A to, to, to jest jak za rasa, ta?
Szczeciński.
Szczeciński, ile taki szczeciński?
Cztery dychy.
Cztery dyszki za szczecińskiego.
A cicho, o właśnie, do pary chciałem, a takiego muszę znaleźć, a to weź znajdź u ciebie takiego, to już w życiu nie znajdziesz.
Tu macie hodowcy, zobaczcie, cały.
Całość?
Całość, całość.
To hurtem brać?
Najlepiej.
No wtedy taniej powinno puścić, nie?
<laughs>
Złotówkę albo dwie.
Pocztowe, ale pocztowe.
Jakie tam po nie poczcie, jeśli w życiu nie siedzieli nawet. Poczty.
Ile cenisz?
Po trzy dychy.
Po trzy dychy za sztukę, tak? Każdy. Podasz numer telefonu, jakby ktoś chciał?
pięćset sześć zero pięćdziesiąt cztery sto piętnaście.
pięćset sześć zero pięćdziesiąt cztery sto piętnaście. To macie samą młodzież.
Tak jest. Wszystko tegoroczne.
No. Sprzedałeś coś? Dzisiaj udało się sprzedać?
Jeszcze nie.
Czek. W jakiej cenie gołąbki u pana? Brudki?
Różnie, no. Bociany są po pięć dych.
Bociany po pięćdziesiąt złotych.
Satynety sto pięćdziesiąt za parę.
Para jest, tak?
Tak.
No.
Brudki siedemdziesiąt złotych za sztukę.
Brudki siedemdziesiąt złotych. Jeszcze driery widzę, nie? Są.
A driery to moje.
A, to pana są. Numer telefonu chce pan podać, jakby ktoś chciał? Tutaj mnie.
Mama też kosiła w środę i teraz w sobotę i tak jak chciała, tak krótko.
Weź Kamil, powiem, powiedz ceny, jakie to masz jeszcze.
Powiki masz po czarne boki masz po trzy dychy, te połowę po, połowę po dwadzieścia pięć, żółte boki po cztery za sztukę.
Powiki po trzydzieści złotych, tak? Połowę po dwadzieścia pięć. Aha, czterdzieści złotych. czterdzieści, tak?
Tak.
Mhm.
Krymki masz po trzydzieści złotych i winery osiem dych.
I winery osiemdziesiąt złotych.
Co? Nie, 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 to, to, to zostaw. To nie, to, to byś musiał zapłacić dwie stówy.